Jesteśmy w taksówce.
Stabilizacja.
Nie, nie mam stabilizacji, bo gimbala nie wziąłem. Blade.
Gdzie jest nos? Gdzie jest... O nie, łe, fuj.
To był jadowity kangur.
Mateusz, ja się stresuję.
Bardzo słusznie.
No kurwa.
Słychać to! Możemy?
Zapnę się.
Praktycznie pędzi w tej pozycji do ciebie. Cały czas tu jest mak.
Wiesz, co on mi robił? Wsadzał mi palec do piwa.
Proszę.
Ciężko ta książka.
No.
To może tak dziecko spuchnąć szybko?
No, dzieci potrafią puchnąć.
Możesz ty się...
Dobra, idź na telefon.
Zdjęcie Maćka.
Zielone mam, Anita, popatrz.
Tak. Jest to zielone.
Ów y, wielbi ithogo, ithogo, ithogta?
Przeczytaj to jeszcze raz wszystko.
Ów wielbi... Y... Nie jest słowo! Ów wielbi itgota?
Nosisz je w sobie.
Światło!
Więc zaśnij choćby chciał. Co ty kurwa robisz?
Patrz, Amy. Pakowałem przez ten czas.
Potwory i manewry.
Jak ja mam patrzeć, jak mam zamknięte oczy, typie.
Magia, poczytalność, walka.
To ja ci je na chwilę otworzyłem i zrobiłem patrz, Amy. Pakowałem.
Także muszę zwrócić?
Nie, cofka taka, że do przełknięcia.
Niepokalane poczęcie.
Pokalane.
Ja widziałem, jak się śliniłeś do tej Amy naszej, a teraz widzisz, konsekwencje są brutalne.
Nie znaliśmy się, czy nie, znaliśmy się. Nie, yy...
Znaliście się bardzo głęboko się znaliście.
Faktycznie.
Czy ja sobie coś przypomniała?
Mhm.
Dobra, no to dwa ka sześć niech będzie.
I zawodny na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mariachi, por favor.
No, czyli jak ten, to i tak i tak mi się z nim zjebałem.
No.
Wyglądam jak moja mama.
Fajnie, dobrze.
Twoja stara.
Ja też. Z brodą.
Dobrze.
Rozbierz się.
Nie, bo...
Shake that ass for me, girl. Shake that ass for me. Yeah, boy. Shake that ass for me, girl. Shake that. Yes, please.
Przepraszam. <coughs> No.
Teresa! Teresa!
Do sali wchodzi lekarz.
No, Teresa. Ale kurwa zamknij się ty Włochu. Amy.
Idę przed tobą, ale ty widzisz, że wrzynają mi się strasznie spodnie w pośladki, bo przytyłem sobie jeszcze troszkę.
Co robiłeś przez miesiąc tyłem?
Chyba się zaczęło.
Co się zaczęło?
Co się już?
Rodzisz już?
Już?
Po czterech miesiącach.
Dzieci bocian?
Nie wiem.
Przecież każdy wie, że dzieci rodzą się z pączków mozzarelli.
Joel? Czy...
O, coś mi szczykło.
Jeden to jeden.
Przepraszam, że moje słowa
Ktoś po prostu umarł.
Imersja.
ranią. <laughs>
Ale coś mi szczykło.
Pomóc ci?
Nie, jest okej, dobra. No.
<laughs>
Jeszcze raz.
Joel, czy możemy zamies- zamieszkać u ciebie? No <laughs> się śmieję.
No to niech sklei.
Mam ci przyjebać?
Dobra.
Ej, mi kurwa już się humorki zmieniły.
Dobra, chodźmy, bo to się źle skończy zaraz. Zaraz, zaraz.
A z Arasz.
<laughs> Zaraz.
W Nowym Jorku.
A, w Nowym Jorku to dobrze.
Ta, si, si.
Podniosłeś słuchawkę, słyszysz.
Czekajcie chwilę.
Słyszysz panią z recepcji. Z kim łączyć?
Giovanni Lary.
Pistoletową?
Joel Kowalski, antykwariusz.
No. E, kuszę
Ale mamy tutaj jeszcze mini hipcia.
refleksyjną i bloczkową, to taką na zombie.
Dodatkowo robi takie coś.
I powiem ci szczerze, że kusze są sto razy fajniejsze niż pistolety.
Trzeba go pogłaskać po karku tylko. Nie, prawda?
Serio, są mega czadowe.
Ale jesteś
Sprawdzaliśmy, ile razy jestem w stanie wystrzelić z tej kuszy pistoletowej w ciągu dwóch minut.
Joelowski. Ale gdy wrzucimy go tutaj, to patrzcie, co mamy. Tu, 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 tu.
Osiem strzałów oddanych, siedem celnych i na...
Bardzo szybko to zjadam.
Kurwa ma.
Bardzo łapczywie.
Anita otwiera gębę i hot dog.
Dobra.
Podobała mi się reakcja
Właśnie tak wyobrażamy sobie, jak jesz.
Czy ja teraz wyglądam dziarska?
Głaszcza. Dika.
w lesie.
W krzakach.
W lesie, ale przy widzach. Puszysty skrm.
Lubi za uchem?
<laughs> Rzuć sobie.
Co ty whisky dzie dziewczynie w ciąży?
<laughs> Mieć szklankę?
Ja, ja, ja jestem cały czas.
Jesteś poważny.
Jestem cały czas w szoku.
Bambino, daj mi rękę.
Jest spocona.
Jesteś człowieku.
Zabawki, gryzaki, nie wiem co tam się daje. To jak, to może jak pójdziesz do zoologicznego, tam jest dużo takich, bo one mają bardziej trwałą gumę, jak się je gryzie. Tam możesz coś znaleźć. Yy, dodatkowo...
To może po prostu do wulkanizacji pojadę.
Nie. A dzięki wielkie. Na razie, byczku.
<laughs> Odkładając usłyszałeś tylko, co?
W co ty grasz?
Co ty grasz? Co ty grasz? Byłeś w wojsku?
Tato.
Pytam się, byłeś w wojsku? Jak się pytam, byłeś w wojsku?
Tato. Idę do wojska.
Jak ja się zmęczyłam, jak ja się zasapałam okropnie.
Co się z... Co się z Amy stanie w ogóle?
No ten wrócił z ostrzału.
Nikt nie wyłączył mikrofonu? Wszystkie są na zielono?
Ja mam włączony.
Ja mam włączony.
I też się różne rzeczy śnią, poza ostatnim snem, jak mi się śnił tłusty delfin, no ale...
Co ci się śniło?
Tłusty delfin.
Dobra, Louis, yy, idę patrzeć na dzieci. Co? Idę, idę, dobra. Arrivederci.
Odłożył słuchawkę.
I ja idę, ja idę do biura.
Dlaczego w Amy rośnie potwór?
Słucham?
Amy jest w ciąży.
Słucham?
Amy jest w ciąży.
Jak?
No pół, pół nie.
Znaczy, przepraszam.
Amy jest drobna, tylko ma baniak. Taki wyjebały, e, duży. Brzuch.
Wzajemnie.
No i co za ile będzie? Patrzcie, jaki ktularz wielki tutaj stoi. Ma takie ślipio żółte. Nie, nie ma nic, nie ma nic. Ale Mateuszu, czego zapomniałeś?
Co? Godności.
Godności.
No co? A, popatrz. Spadł mi portfel.
To ja zapłacę dwa razy tyle.
Zastanów się dwa razy, nim zagrozisz Włochowi.
Spoglądacie na brzuch Amy i macie wrażenie, że coś się po nim przesunęło.
What the fuck? What the fuck? Co to było?
Ej, mi...
Dotykam.
Pytanie, czy rośnie tak samo.
Jamajka?
Jakaś Jamajka, tak?
Jakaś zielona łapa?
No zielona, Jamajka.
Jamajka.
Czyli jak rozumiem... A.
Dupciaczki.
Mateuszek, Mateuszek.
Myszki.
Ty mały dupciuszek.
Parkaciusze. Pod zlewem jest kosz.
Że
Nie.
To jest...
Rzuć sobie na poczytalność.
To jest zły dom, nie wierzę. Czemu?
to było to, że ja czułam tę moc, nie? I wiedziałam, że coś mogę zrobić.
Mhm. No bo ja w sumie też chciałem ci to zaznaczyć, nie?
No. No. Siedem.
No i...
Trzy. Jeden.
Jeden.
Czyli jeżeli...
Jakbym cię prał, Anita, ale bym cię kurde tłukł.
I K sześć poczytalności wszyscy.
Nigdy w życiu.
Anitson?
Czyli korzystając, że tu jesteśmy wszyscy zebrani, chciałem widzom zrobić zdjęcie.
Można być szalonym magiem.
Co za debil.
Dziękuję za sesję.
Duła? Świeczka. Marchewka.
Czy wszyscy widzą, co ona ma?
Przestań.
Konika masz.
Yy, tańczę.
A, nie było tam konika.
To jest trudne.